Cześć moi drodzy, witam serdecznie stałych widzów, jak i również tych nowych. Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, mała przypominajka, jeśli lubicie Simsy i dobrze się na moim kanale bawicie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę i koniecznie napiszcie komentarz, co naprawdę daje mi motywację do tworzenia kolejnych materiałów. A przechodząc do tematu, dziś chciałabym Was zabrać na małą wyprawę po moich ulubionych typach rozgrywki w The Sims 3. Tych, które sprawiają, że gra wciąga mnie na długie godziny, a czas dosłownie przestaje istnieć. Bo chyba większość z Was zna to uczucie. Siadamy do Simsów w pełni zapału, tworzymy rodzinę, dom, fabułę, ale po kilku dniach coś się wypala. Zostawiamy save'a, a potem miesiącami, a nawet latami do niego nie wracamy. Dlatego właśnie pomyślałam, że opowiem Wam dzisiaj o kilku sposobach, a raczej inspiracjach do rozgrywek, które sprawiają, że gra mi się nie nudzi. A raczej moim głównym celem tego odcinka jest to, żeby Was w jakiś sposób zainspirować. Nie jest też powiedziane, że moje rozgrywki przypadną Wam do gustu. Może uznacie je za dziwne albo kompletnie nie w Waszym stylu, ale może jednak coś z nich Wam się spodoba. Dobrze, możemy przejść do pomysłów, ale na wstępie chciałabym zaznaczyć, że większość tych rozgrywek ma wspólną część składową, która mnie osobiście charakteryzuje w przypadku tworzenia gry w trójce. Mam jakąś dziwną manię do tworzenia jednego sima na start w tej części gry. Zdarzają się oczywiście wyjątki, jak samotny rodzic z dzieckiem, ale w 90% przypadków jest to sim samotnik. I uważam, że to jest ważne, żeby o tym wspomnieć. Jednocześnie uważam, że daje to dobre pole do manewru przy tworzeniu fabuły. A drugi ważny fakt, we wszystkich moich rozgrywkach zaczynam od życia na skraju biedy, to też warto tutaj nadmienić, co samo w sobie już jest jakąś inspiracją do rozgrywki. Pomysł numer 1 to slow life na wsi, tak zwane cottagecore life. Tworzę sobie jednego sima, przeważnie jest to kobieta. Wybieram sobie do życia małe miasteczko, najczęściej jest to Appaloosa Plains, w dodatku zwierzaki, ewentualnie Twinbrook, Sunset Valley. Wybieramy sobie jakąś działeczkę na uboczu, stawiamy sobie tam domek i moja bohaterka najczęściej ma jakieś zwierzątko, może być to albo pies, albo kot, albo nawet koń, albo nawet wszystkie trzy, co jest charakterystyczne dla osób mieszkających właśnie na wsi. I takie życie zawodowe tej osoby jest raczej spokojne. Jest to simka, która nie goni za bogactwem, ona goni za spokojnym życiem na wsi, za takim zaangażowaniem w życie lokalnej społeczności. Ona ma swoich znajomych, ona ma ten swój ogródek pod domem, do którego o 5 rano codziennie wychodzi, żeby go ogarnąć. Jakąś spokojną pracę, nawet właśnie samozatrudnienie jako ogrodnik też najczęściej wybieram jako karierę zawodową, bo naprawdę, jeżeli ktoś nie jest wtajemniczony, to jeżeli sobie rozwiniecie ogrodnictwo na wysoki poziom, to sprzedaż tych roślin naprawdę jest dochodowym biznesem.
I można się na tym bardzo fajnie wzbogacić. Ale oczywiście, jeżeli osiągniecie w tym ogrodnictwie jakiś konkretny poziom. Tej simce nie zależy na tym, żeby miała dobrą pracę, żeby zarabiała miliony. Jej zależy na to, żeby sobie ładnie urządzić ogród, mieć piękny dom z werandą. Najczęściej właśnie pobieram sobie do takich rozgrywek takie ładne wiejskie domki z pięknymi ogródkami. Ta simka sobie uprawia te rośliny, ona sobie później z tych roślin gotuje jakieś potrawy, takie wiecie, zdrowe, ekologiczne. I ona aspiruje w życiu do tego, żeby mieć spokojną rodzinę, znaleźć sobie męża albo ewentualnie, żeby mieli gromadkę dzieci, żyli sobie na spokojnie. Tak naprawdę to jest taka rozgrywka bez dram, taka bez stresu, taka spokojna. Ja w ogóle kocham tego typu rzeczy, urządzać te ogródki. No i ta simka może także dodatkowo brać udziały w wyścigach konnych albo w tych konkursach dla zwierzaków. Ja generalnie bardzo lubię rozgrywki, które mają w sobie dużą ilość dramy, ale takie spokojne życie w małym miasteczku w Simsach, estetyczne, spokojne, ciche. No serio, musicie tego spróbować, to jest po prostu ekstra. Pomysł drugi będzie totalnie inny, chociaż ma podobną część składową, bo będziemy grali również jedną osobą. I jest to życie gwiazdora influencera. I tutaj mamy życie w konkretnym mieście. U mnie w 99% przypadków jest to Bridgeport, w tym 1% może Starlight Shores, ale za tym miastem nie za bardzo przypadam. No i o co tu chodzi? Mamy Sima, przyjeżdża sobie do miasta, typ małomiasteczkowy, myśli sobie wow. Oczywiście wybiera sobie mieszkanie w wieżowcu, bo pewnie całe życie mieszkał na jakiejś wsi właśnie, nie zaznał takiego życia. Startuje od małego mieszkania i aspiruje, żeby zostać popularną osobą. I tu najczęściej wybieram sobie karierę albo muzyczną, albo piosenkarz, piosenkarka. Chociaż szczerze mówiąc, ani razu chyba nie grałam chłopem, który był piosenkarzem i chyba muszę to kiedyś nadrobić. No i ten początkujący muzyk sobie zarabia, gra sobie na ulicy lub śpiewa na ulicy, gra sobie w metrze, szuka tak naprawdę zarobku, żeby się w tym dużym mieście utrzymać. Ale z czasem, kiedy ta kariera mu się rozwija, to dochodzą punkty osobistości, dochodzi poznawanie sławnych osób, chodzenie na imprezy po tych jakże przepełnionych trójkowych klubach, w których normalnie są takie tłumy, że ło! I w trakcie tej całej rozgrywki nasz sim staje się coraz bardziej popularny, aż w końcu dociera na szczyt kariery, a na szczycie kariery piosenkarza naprawdę można zarobić bardzo fajne pieniądze i poczuć się jak prawdziwy gwiazdor, kiedy się stoi na tej scenie i śpiewa przed tłumem ludzi. I do tej naszej kariery zawodowej i życia w ruchliwym, dużym mieście dochodzi również dołączenie do tego prowadzenie bloga, które dochodzi nam w dodatku studenckie życie. I to jest takie idealne moim zdaniem zwieńczenie całej tej inspiracji rozgrywkowej. I ja wtedy się dosłownie czuję, jakbym sterowała jakimś właśnie influencerem, który jest muzykiem. Tam sobie, wiecie, piszę różne posty, robię sobie tego bloga jakiegoś tam albo recenzję, albo blog osobisty, wstawiam sobie jakieś zdjęcia z ciągu dnia, że na przykład robię sobie zdjęcie na ulicy i mówię, no mój perfect day, coś tam. I piszę te posty, mam tych moich ludzi, którzy tam wysyłają mi te pieniądze na wsparcie bloga i to jest dla mnie takie satysfakcjonujące, kiedy ja od podstaw takiego człowieka, o którym nikt nigdy nie słyszał, nagle całe miasto wie o jego istnieniu, chodzą za nim paparazzi, prowadzi tego bloga, występuje na ogromnych scenach. No mega to jest, naprawdę. Lubię taki wątek wprowadzać do Simsów i też myślę, że powinniście tego spróbować. Pomysł numer 3 to jest typ podróżnika. I tutaj muszę, bo się uduszę, muszę odesłać do mojej serii na kanale, w której gramy główną bohaterką, która wykonuje misję w grobowcach. Jest to bardzo zabawowa, odprężająca, odmurzająca seria, w której mam wrażenie, że mój montaż bardzo dużo pomaga. Spotkała się z fajnym odbiorem, więc jeżeli chcecie obejrzeć z tego serię, to koniecznie wpadnijcie, może też Was zainspiruje do jakiejś rozgrywki. A wracając do inspiracji na rozgrywkę, to w typie podróżnika często obieram taką drogę, że Sim zaczyna jako taki początkujący podróżnik. Jeździ po tych wszystkich krajach, zdobywa te punkty wizy, bogaci się na zdobywaniu tych reliktów, dostaje te wynagrodzenia za misję. Potem, jeżeli go stać, to kupuje sobie nawet noclegi w tych wszystkich destynacjach wakacyjnych, czy nawet romansuje lub zawiera relacje z obcokrajowcami. A później ten sam podróżnik wraca sobie do tego rodzinnego miasta, wtedy dekoruje mu dom, inspirując się właśnie tymi destynacjami. Czyli na przykład jedno pomieszczenie robię w stylu egipskim, drugie robię w stylu francuskim, trzecie w stylu chińskim. Gdzieś tam w domu się przewijają różne elementy, takie jak relikty, wazony, półki z nektarami, przed domem rośnie mi płonący owoc albo różne winorośle z Francji. Wiecie, potem sobie zapraszam znajomych i wyobrażam sobie, że ci ludzie przychodzą do mnie zobaczyć moje prywatne muzeum. Zrobiłam sobie nawet kiedyś takie pomieszczenie, w którym właśnie ustawiłam w takich platformach te wszystkie relikty, takie najdroższe, które zdobyłam. I wyobrażałam sobie właśnie, że mój sim jest takim mega znanym podróżnikiem, potem też dochodzi jakieś tworzenie bloga na ten temat i uważam, że to jest mega fajne i mega kreatywne, że potem sobie wyobrażamy, że wszyscy o nim mówią, wszyscy go znają, że zwiedził tyle krajów, tyle grobowców odkrył i jego dom to jest jedno wielkie muzeum. I taki typ rozgrywki zajmuje na wiele, wiele tygodni. No chyba że gracie po 20 godzin dziennie, to myślę, że dałoby radę przejść wszystkie grobowce w ciągu kilku dni, jakbyście się postarali. Dobrze, odejdźmy na chwilę od rozgrywek skupiających się na jednej osobie, ponieważ w inspiracji czwartej i piątej będzie bardziej nawiązanie do rodzin wielodzietnych. Pomysł numer 4 to jest oczywiście Legacy Challenge. To jest taki w sumie uniwersalny pomysł, który można zastosować również w The Sims 2 czy The Sims 4, ale tutaj myślę, że trójka ma w sobie coś fajnego. Tutaj też odsyłam zainteresowanych do moich dwóch odcinków, w których tłumaczę losy moich bohaterów z Legacy The Sims 3. Jeżeli chcecie otrzymać konkretną inspirację na rozgrywkę opartą na konkretnej rodzinie i konkretnych przykładach dram i fabuły, to odsyłam do filmu, linki będą w opisie do tych filmów i do tych poprzednich z serii z grobowcami. W skrócie chodzi o to, że po prostu gracie pokoleniowo, żeby jak najbardziej rozwinąć sobie drzewo genealogiczne. Ja na swoim przykładzie grałam także simką, która była bardzo biedna, dorobiła się jakiejś tam ilości pieniędzy, później miała swoich dziedziców i każdy z tych nowonarodzonych przodków przejmuje sobie pierwszą literę imienia po jakimś rodzicu. Jeżeli jest to dziewczynka, to imię wymyślamy na literkę jej mamusi, a jeżeli jest to chłopak, no to analogowo. I ja w tym moim legacy w trójce bardzo doceniam to, że ci moi simowie są wszyscy bardzo podobni. Jeżeli na przykład była matka, która lubiła pisać, to na przykład jej syn stał się również pisarzem, a także malarzem. Są takie podobieństwa genetyczne i w wyglądzie, i w zachowaniu, i w zainteresowaniach. A także to, co jest fajne w trójce, to jest to, że nawet jeżeli sobie zrobicie legacy i sobie rozbijecie rodziny na jakieś części składowe, to grając jedną rodziną, automatycznie ta druga rodzina też przeżywa jakieś swoje rzeczy i nie macie do końca wpływu na to, co się w tej drugiej rodzinie dzieje. Ona sobie równo z wami żyje, co sprawia, że to legacy jest mega, mega ciekawe. A teraz pomysł piąty, czyli już ostatni w tym odcinku, który jest stosunkowo dla mnie bardzo świeży i ja nigdy bym nie wpadła na to, żeby zrobić coś takiego. Kiedyś może mi to przeszło przez myśl, żeby robić taki multitasking, ale zainspirowała mnie do tego moja przyjaciółka, którą pozdrawiam. Wyobraźcie sobie miasteczko, macie tam ulicę i na tą jedną ulicę miasteczka wprowadzacie sobie w sąsiednich domach kilka rodzin. 3 rodziny, 5 rodzin, ile tylko wam się żywnie podoba, ale w sumie jak to będzie 15, to trochę możecie już nie nadążyć za tym, co tam się dzieje. I te wszystkie rodziny mają swoje własne perypetie, a także między tymi rodzinami występują jakieś korelacje. Na przykład ta zdradziła tego z tym, ta z tym. Wymyślacie sobie, co tylko chcecie. Ta rodzina z tą ma jakąś spinę, ta z tą ma jakieś niedokończone sprawy, ta się kłóci o pieniądze, tutaj chłop zdradza swoją żonę, ten ma 5 kochanek. Różne rzeczy możecie wymyślić, ale najlepsze jest to, że wy sobie losowo przełączacie na każdą z tych rodzin i wy nie macie pojęcia, co się w tym momencie tej gry waszej stało w tych poprzednich rodzinach. I wy nagle się możecie dowiedzieć, że w tych pozostałych rodzinach odwalił się taki syf, że po prostu wam mózg wywali. I ja tak miałam z moją koleżanką, jak grałyśmy. Miałyśmy chyba 5 rodzin na jednej ulicy i po prostu tam się działy takie dymy, że po prostu nasza fabuła w głowie nie była tak mocna jak to, co tam się zaczęło dziać samo z siebie autonomicznie. Naprawdę polecam, bo ja spróbowałam tego pierwszy raz rok temu i naprawdę poczułam się bardzo zaangażowana w tą dramę uliczną. <laughs> Poczułam się jak w jakiejś telenoweli tureckiej, dosłownie. Jeżeli chcecie się dobrze bawić, to polecam.
No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o moje ulubione typy rozgrywek. Mam nadzieję, że przynajmniej jeden z tych pomysłów zapalił w waszej głowie iskrę i może coś z tego będziecie chcieli wcielić w życie w swojej grze, albo przerobicie to po swojemu i stworzycie coś zupełnie nowego. Simsy dają taką wolność, że wystarczy w sumie jeden mały impuls, żeby stworzyć w tej grze coś zupełnie nowego. A tak kończąc, to zapraszam Was serdecznie na mojego Discorda, link macie w opisie, a jeżeli macie ochotę mnie dodatkowo wesprzeć, to możecie dołączyć do grona wspierających i zyskać tym samym wcześniejszy dostęp do moich filmów. Życzę wszystkim oglądającym smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsach. Cześć!